Kochani, mamy dla Was pilny apel. Malutki chłopiec wielkości ciułały szuka kochającego domu. Zobaczcie, jak bardzo ten psiak się boi, jak bardzo się trzęsie, jak przeraża go pobyt w schronisku. Ten pies całe życie ma pod górę. Odebrany ze skrajnej patologii, zaniedbany, żyjący w dramatycznych warunkach. Psiak ładnie spaceruje na smyczy. Na początku jest nieufny, po prostu się boi. Całe życie człowiek go rozczarowywał. Ten psiak nigdy nie poczuł się doceniony, kochany czy potrzebny. Po prostu był na tym świecie. Pozostawiony sam sobie. Błagamy Was o dom dla niego. O dom odpowiedzialny i kochający, który da mu szansę na normalne życie, który go pokocha i pozwoli mu się otworzyć. Otworzyć się na świat i na ludzi. Błagamy Was o miłość dla niego.